Mm, ja się nastawiałem na jakieś może ze dwie godziny. Mogę?
Możesz.
O!
Uła, ale twardo.
O mać! Jak mi nogi pojechał. Dobra. Nie vlogu czy było?
Nie, nie było.
<laughs> Dobrze. Dziwne. Dziwnie to wygląda, nie, dobra.
No bo nie do końca widzisz. I też masz tak, że musisz podskoczyć i spaść, nie?
No tak. Zrobię sobie małpę i zacząć, bo zapomniałem, jak to tam wygląda.
Dobrze.
Dobra. Ale wpierdala, kurwa.
Nice.
A, łatwe. Coś nie tak poszło, bo za łatwo było. A co by gdyby tak zrobić, że małpa lecisz niby tak na to i <laughs> i, i się tak skręcasz.
No.
Nie, że jakby, wiesz, lecisz tak jakby tutaj i stawiasz tak prawą nogę se tu i tutaj tak.
No. No możesz tak próbować. Ja w ogóle w tej próbie myślałem o tym, żeby właśnie tak polecieć.
Tylko właśnie nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo jak się nie trafi, się spierdolę, bo wtedy wiesz, musisz jedną nogą na to patrzeć, a drugą...
No, wtedy możesz... Znaczy ja myślałem, żeby w ogóle to polecieć tak tu. Tu. Nie?
No tak. Tak soczek właśnie se latał, latał tak tu, potem coraz tam napierdalał po kilkanaście razy w ten narożnik i potem coraz bardziej się przesuwał, no i w końcu mu siadło, ale to mu zajęło z jakieś pół godziny, piętnaście minut.
No ja teraz nie wiem, czy się po prostu nie rozbiec i nie skoczyć wtedy. A to, co ty mówisz, no to też jest jakieś rozwiązanie, nie? Tylko...
Nie, to jest zbyt y, straszne.
Nie, musiałby być chyba tu więcej miejsca byś musiał mieć.
Tak. Bo się skupiam strasznie, żeby tą nogę tam wstawić. Żeby się nie zabić, kurwa.
Nawet jakbym tak wpadł, to się nic nie stanie. O, nie trafiłem z wybiciem. Jak kolanko?
Dobrze, bo wszystko przyjąłem na to. <laughs> Ja bo skoczyłem tak. Coś się stało chyba?
Nie. Wyszła mi noga, byłem za bardzo z góry.
Noga się. Kurwa mać. Tak, co ja się boję skakać. <laughs> S.
A, jeszcze raz.
O!
Aj.
Si.
I siadł. Myślałem, że nie dolecę.
Za słabo się wybiłem. O kurwa, za mocno.
No.
A, kurwa. Ale bo jeszcze się źle wybiłem, pierdolę, tak stanąłem na tym schodku. I sobie myślę, o kurwa.
Daję Przemcio.
Ale w ogóle też jest fajnie, że jest to żółte, wiesz, gdzie się wybić.
No, no. Jest zaznaczenie. A tak blisko.
Jak ja? O! Ankę, kurwa. O. No nie wiem. <laughs> Bo to było tak, że myślałem, że nie ustanę i nagle tak wkleiło mnie, ja tak...
No nie, nie.
I, ale już chciałem powiedzieć, bo, bo miałem nastawienie, że przelecę to.
No najgorzej tak jest.
Bo czułem, że miałem po prostu za dużo mocy, ale nie wiem jakim cudem tak... Mnie tak wkleiło. O chłop. Ale jakby mi się noga nie poślizgnęła, to wkleiło.
No ale chyba za płasko, co?
A nawet nie wiem, wiesz. Mać. O. Dobra, chuj, jebać to. A, dobra, chuj. O, ho, ho, ho.
O.
Myślałem, że zgi...
O, ruszyło się.